Cześć, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie kruche ciastko Kinder Happy Hippo. To jest takie ciastko, które myślę warto sobie spróbować, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji sobie jego zjeść. To, na co warto zwrócić uwagę, to że jest to naprawdę tani produkt. Ja go zakupiłem w sklepie, jak dobrze pamiętam, za około 2,90, mniej więcej tyle zapłaciłem właśnie za takie ciastko Kinder Happy Hippo. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to oczywiście jest to skład, jak i również sama gramatura. Tutaj jak sami widzicie 20,7 gramów. Jeżeli chodzi natomiast o składniki, które znajdziecie właśnie w tym produkcie, no to tutaj po pierwsze warto wiedzieć, że jest to właśnie ciastko waflowe, kruche z mlecznym i kakaowym nadzieniem. No i jeżeli chodzi właśnie o te składniki, o których wspomniałem przed chwilą, no to przede wszystkim są to takie składniki jak cukier, tłuszcze roślinne, dalej macie również mąka pszenna, mleko w proszku, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu, odtłuszczone mleko w proszku, orzechy laskowe, warto o tym wiedzieć, serwatka w proszku, czekolada. No i szereg różnych ciekawych jeszcze składników. Warto sobie zawsze zwracać uwagę na skład przed zakupem jakiegokolwiek produktu. No i teraz może sobie właśnie rozpakujemy ten produkt, zobaczymy, jak on wygląda w środku. No i przede wszystkim zaraz sobie ocenimy jeszcze, jak ten produkt smakuje. A zatem no to w pierwszej kolejności bierzemy sobie i otwieramy właśnie ten produkt. No i wygląda on mniej więcej w taki sposób właśnie w środku. Jak sami widzicie, hipopotam taki, można powiedzieć, dość wizualnie fajnie to wygląda. Myślę, że atrakcyjnie. No i sobie teraz może skosztujemy właśnie tego produktu, no i zobaczymy, jak on smakuje. Jeżeli chodzi natomiast jeszcze o zapach, no to bardzo przyjemny, myślę, że może to smakować naprawdę dobrze. A zatem próbujemy sobie tego produktu. No i powiem szczerze, w smaku ten produkt naprawdę smaczny, oceniłbym go tutaj na 9 na 10. Jeżeli chodzi jeszcze o inne aspekty, tutaj bym powiedział, że on jest bardzo podobny w smaku do Kinder Bueno. Moim zdaniem dość bardzo podobny, zwłaszcza do tego Kinder Bueno White. No i bardzo smaczny, myślę, że jak najbardziej rekomenduję zakup tego produktu, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji próbować właśnie takiego przysmaku. No i Moja właśnie opinia na ten temat jest jak najbardziej pozytywna, dlatego jeżeli gdzieś tam natkniecie się w sklepach właśnie na Kinder Happy Hippo, no to myślę, że jak najbardziej warto spróbować tego produktu. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny produkt. Jestem ciekaw też Waszych spostrzeżeń, dlatego koniecznie napiszcie o nich w komentarzu. Napiszcie, czy Happy Hippo Kinder również smakuje i Wam. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.